Witam was bardzo serdecznie, jestem Mankelek i witam was po rocznej przerwie. I zaczniemy dość potężną produkcją, znaczy potężną jak na konsolę, na kompach, to z tego co słyszałem to jest słabiutko, ale myślę, że pomimo błędów i pomimo siły mojego komputera damy radę przejść. I myślę, że to będzie wspaniała przygoda, więc witam was serdecznie. Ja sobie będę grał na padzie od Xboxa. I co? Ja sobie tu ustawiłem już jakieś tam ustawienia, ale nie wiedziałem, jak będzie wyglądać to też z grafiką, znaczy z nagrywaniem, bo to też jakieś obciążenie jest. Więc ja mogę zrobić tak, tutaj procesor, a to można zmienić, ale by... Nie, no dobra, na razie można tak zostawić, zobaczymy, jak się będzie grało. Więc co? Ja rozpocząłem sobie tak, żeby zobaczyć ten, więc zaczynamy nową grę. A dobra, wyłączmy już te skórki, normalna. Nie, nic nie chcę teraz, pomaganie kamery ani nic. Najwyżej będę się przełączał na myszkę. Jak mi będzie bardzo przeszkadzać. No i teraz ładowanie pół godziny, nie no. Długo się ładuje, ale nie jakoś tak bardzo. Muszę sobie też wymienić dyski na SSD-ki, wtedy będzie szybciej. Jak będzie wymienione, no to będzie zajebiście. Myślę, że dobrze mnie słychać bardzo, bo musiałem wszystko sobie ustawić i dopiero co skończyłem ustawiać i myślę, że będzie git. To będzie gites. Więc zobaczymy co i jak. Jak to będzie ten. Pewnie ta seria będzie dość długa. Tak myślę, że tak jakbym nagrywał tak po godzinne odcinki, no to myślę, że tak w 20 odcinkach może byśmy się zmieścili. A, i ze względów prywatnych odcinki nie będą niestety codziennie, tak jak było wcześniej. Będę robił tak co drugi dzień, myślę, że będą, zależy ile nagram, bo też czasu nie mam. Jak się rozrosnę, to będę wtedy nagrywał codziennie, bo to będzie moja praca. A teraz mam inną pracę i nie mogę. Więc no, zaczynamy. Gra studia Naughty Dog. Ja pierdolę.
Siema, stara. A, napisy są chyba włączone, ale widzę, że wy macie strasznie ciemno. Więc ja zrobię jedną rzecz. Ustawienia. Obraz to będzie. Chyba tak. A, tu, jasność. Jakość, kurwa, nie umiem czytać. Jasność, jasność. Gdzie będzie jasność? A, jest w oknie bez ramek, bo się nie da, kurwa, ustawić pełnego ekranu. No, na tym się kończy. Dobra, no może to będzie ułatwienie dostępu? System. No, tu mamy H, tutaj mamy napisy, to nie. Myślę, że napisy są dobre, zaraz sobie zobaczę. Gdzie będzie jasność? Tutaj jest. O, myślę, że takie 5 u was powinno być gites. No, HC zostawimy.
Tommy, Tommy, posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca.
Dobra, napisy są ok.
Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić
A, ale możemy zrobić jeszcze jedną rzecz, którą kurde ustawiłem wcześniej, ale nie wiem czemu zniknęła. No jest. Tu nie wiem czemu tam. A, bo jeszcze go nie znamy, nie wiemy kto to jest. No faktycznie.
tej roboty. Ta, rozumiem.
Kurde, szósty raz to samo, ta sama gra.
Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej?
No, światło nastało.
O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
No i tutaj było już normalnie.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz, nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy?
No na razie jest ok.
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. O, ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
<laughs> Tak, chciałbyś.
Gdzie z tymi nogami na stół? Z butami w sumie, nie z nogami. Spanko.
No jakościowo to nie jest jakoś wspaniale, ale myślę, że będzie taki git.
Śpij dobrze, szkrabie.
No po prostu mój komputer umiera. Aktualnie. O, dzwoni telefon.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Ojca nie ma.
Wujku? Halo?
Ej, chyba nie jest wytłumaczone, co się stało z matką. No kurwa, te odbicie w lustrze, ja pierdolę.
O co chodzi?
No nie wiem. Dzwonimy jeszcze raz. Ha.
Nie ma sygnału.
Nie wiem, jak to jest ten. W Polsce jest, jak nie masz sygnału, to masz głuchą ciszę. Co tu możemy zrobić? Nie wiem, czy ty też to widzicie, jak jest ten. Niby jest bez synchronizacji pionowej, a mi się wydaje, jakby były te... To jak się to nazywa? Przyplatana te klatki.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
No. Czytaj. Gratulacje. O, otwórz. No bo ja tego czytać nie będę. Jak chcecie, to se czytajcie, zatrzymajcie sobie i poczytajcie.
Tato?
Jakie kurwa duże drzwi. Ej, to tak teraz zauważyłem, że strasznie szerokie mają drzwi. Nie wiem, czy to kurwa w grze, czy to u mnie. Te gadania, ale chyba na dole jest ten telewizor. No, mogę przybliżyć. O. Karetkę. Otóż. No bo lecimy. Cofu, cofu. Jazda.
Tatusiu?
Czemu nie ma sprintu? Ta, telewizor chyba tutaj jest odpalony.
O których
A, no.
Jesteś tu?
donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze...
To niedaleko nas.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Co to było?
O kurwa, bo to widać tutaj.
Boże!
O ja pierdzielę.
Tato!
Nasze jakiś faks w tle słychać. O, mogę do niego, nie, nie mogę do niego, do łazienki, bo jest kurwa ten, ręcznik.
Tato! Co się dzieje?
Policaje. No tutaj też duży telewizor.
To jego telefon.
O, właśnie, jego telefon dzwoni.
8 nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
No nie mogła odebrać telefonu. Musiała iść tak powoli. No zobaczmy.
Gdzie on jest?
No dziewczynach. No ale odbicia kurde w tym są. O.
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd!
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
Tu Cooperowie.
Co się dzieje?
Coś jest z nimi nie tak.
Co się dzieje?
Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
No.
Jezu. Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
Boże.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź, idź!
Zabiłeś go.
Sara?
Rozmawiałam z nim rano.
Posłuchaj mnie. Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś ty się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cholera. Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświrowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś.
Powiedz mi, co się stało.
Lubią być tutaj bugi, takie jak na przykład Tommy lata po aucie.
Później. Hej, skarbie.
Jak się czujesz?
Ale zobaczymy, czy ja będę miał, bo mam
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
poprawkę wgraną.
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać?
Mówił, że
Dobra, wracam.
wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź 71.
71, tak wiem.
No, widać to?
Powiedzieli, ilu nie żyje?
O,
Pewnie dużo.
o kurwa.
Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Nie żyję w chuj.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo. W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach. Cholera. To farma Luisa. Mam nadzieję, że skurczybyk dał radę uciec.
Na pewno.
No może sam spalił.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Wiem!
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy. Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
No chyba nie.
Mogliśmy pomóc.
No. Helikopter, ale nie widzę.
Masakra.
O.
Widzę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
No jest.
Może moglibyśmy się cofnąć?
Ty, a tutaj nie było przypadkiem... O, właśnie.
Kurwa mać. Zawracaj. Tommy! Tommy!
Ja pierdolę.
Kurwa było.
Co to kurwa było? Widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże!
Skręć tutaj. O nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie!
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
No. O. O.
Uważaj!
O. No zjebali nas? Nie. <coughs> Jestem zarażony.
Tatusiu? Hej. Hej!
No.
Wracaj, skarbie, wracaj.
A on powiedział, że nic jej nie jest? No zaraz się okaże, że ma złamaną nogę. No. Tamten sobie już uciekł. No. Właśnie, bitrate jest dobry? Bo ja tam ustawiłem sobie na 900, mogłem ustawić na 12 tysięcy.
Tato?
Jestem tu, skarbie, jestem! Podaj mi rękę.
Na 9000 ustawiłem.
Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I to mocno.
Musimy uciekać!
O Boże. Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej.
On strzelił raz, dajmy na to, że taki mamy 6,
Tato, boję się.
6, 7?
Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie.
No. O, zajebiście.
Biegnij!
Ci ludzie się palą.
Biegniemy, biegniemy, Tommy, na spokojnie.
Patrz na mnie, skarbie.
Dobrze.
O, straż pożarna robi sobie jojo, oho.
Wszystko będzie dobrze.
A sprytnie zablokowana droga.
Obiecuję.
To tędy nie przejdziemy, więc musimy iść tędy. Ale tędy chyba musi Tommy nam otworzyć?
Uciekajcie, ich jest za dużo!
No otwieraj.
Tędy! Alejko!
No dobra, już Tommy otwieraj, o. Trzymam córkę, więc ja nie mogę. O.
Nie żyje!
Dobrze, Tommy.
Cholera! Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Przechodzą przez płot!
No zaraz będziemy na miejscu, ale gdzie dokładnie?
Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej!
O.
Joel!
No dobra, szybko, szybko, o, no dzięki.
Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam!
Szybko!
Tato, nie możemy go zostawić!
Nic mu nie będzie.
Szybko, szybko. Kurwa.
Jeszcze kawałeczek.
Doganiają nas!
No. Faktycznie. A!
Kawałeczek.
No bo ja tak widziałem, kurwa, cień.
Doganiają nas!
Ale nie sądziłem, <laughs> że dobiegnie.
Tato?
No szybciej biegnie, biegnie, bo nas znowu pierdoli.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy.
Stać!
Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj, nie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę.
Ciekawe, czy dostanę prawa autorskie. Mam nadzieję, że nie, więc muszę zagłuszyć tą grę.
Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Co się kurwa dzieje z tą kamerą? To jest kurwa lato. Co się dzieje? <laughs> Co się kurwa dzieje? Dobra, ja sobie tu kurwa zapiszę, bo mi tutaj kamerka kurwa świruje. Nowe dane, zapiszmy sobie. 20 lat później. I 20 lat później będzie w kolejnym odcinku. Bo mamy 22 minutki. O, mogę pominąć film. Zajebiście. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć w następnym odcinku. Pa, pa.